Biblijne opowiadania dla serduszek pokrzepiania.
Sekretne spotkanie.
Był pewien człowiek. Niewiele o nim wiemy. W Ewangelii Jana tak jest opisany. Dostojnik żydowski, faryzeusz i że Nikodemem był on nazywany. Ten Nikodem właśnie jedno miał życzenie. Jedna taka kwestia wciąż go nurtowała. Słyszał o Jezusie i o dziełach Jego i ta jedna sprawa spać mu nie dawała. Myślał o spotkaniu, ale jak to zrobić, bo faryzeusze wszyscy o tym wiedzą, pełni nienawiści byli do Jezusa, będą zagniewani, kiedy się dowiedzą. Więc Nikodem wpadł na pomysł, żeby po kryjomu, pod osłoną ciemnej nocy, nie mówiąc nikomu, spotkać się z Jezusem i z Nim porozmawiać.
Mistrzu, wiemy, że jako nauczyciel przyszedłeś od Boga, bo kto może czynić takie wielkie cuda, jeśli by Bóg nie był z nim? To mu się nie uda.
A Pan Jezus zaraz odpowiedział i te cenne słowa wypowiedział.
Jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Jak się mam narodzić znów, kiedy jestem stary? Wejść do łona swojej matki? Nie dam temu wiary.
Odpowiedział mu Pan Jezus w swojej cierpliwości.
Jeśli kto się nie narodzi z wody i z ducha, wejść nie może do Bożej włości. Co się narodziło z ciała, ciałem jest, a co się narodziło z ducha, duchem jest. Przykład dam ci taki. Moim słowom nie dziw się. Patrz na wiatr, słyszysz szum jego, a on wieje tam, gdzie chce. Nie wiesz jednak, skąd on idzie, dokąd się wybiera. Tak jest z każdym, kto się narodzi z ducha. W tym tak wiele się zawiera.
Ale jak to się stać może? Ty, Nikodemie, nauczycielu, nie wiesz rzeczy tak wielu. Co wiemy, to mówimy. Co widzieliśmy, o tym świadczymy, ale wy tego nie przyjmujecie, bo myślicie, że tak wiele wiecie. Jeśli nie wierzysz w sprawy ziemskie, jak mam oznajmić ci te niebieskie? Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Bo nie posłał Bóg Syna na świat, aby sądził świat, lecz aby świat był przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie będzie sądzony, kto zaś nie wierzy, już jest osądzony dlatego, że nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A na tym polega sąd, że światłość przyszła na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, bo ich uczynki były złe. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światłości i nie zbliża się do światłości, aby nie ujawniono jego uczynków. Lecz kto postępuje zgodnie z prawdą, dąży do światłości, aby wyszło na jaw, że jego uczynki dokonane są w Bogu. Ewangelia Jana 3, 16, 21.